Witajcie w kraju, gdzie dzieci postrzegane są jako obciążenie, a nie błogosławieństwo. Dziś temat, który dotyka sedna polskiej choroby, czyli dlaczego Polacy masowo rezygnują z rodzicielstwa. I nie jest to do końca kwestia ekonomii. Tutaj kryzys jest głębszy, problem jest poważniejszy. Dotyczy to kryzysu męskości, kobiecości oraz wartości, a także celów życiowych. Jeśli ten temat jest dla Ciebie ciekawy, interesujący, koniecznie zostań do końca, bo przejdziemy przez 4 punkty, dlaczego tak się dzieje, a piąty punkt będzie, co można z tym zrobić, czy jest jakieś rozwiązanie. Więc jeśli jesteś ciekawy, czy takie rozwiązanie istnieje, koniecznie zostań do końca tego wideo. Witam na kanale Facet bez cenzury, gdzie omawiam głównie tematy związane z kobietami, relacjami oraz także tematy istotne społecznie, a to jest jak najbardziej temat istotny społecznie. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, bardzo miło mi Cię widzieć. Z tej strony wyświetlają Ci się listy moich filmów. Jeśli któryś tytuł wydaje Ci się intrygujący, ciekawy, koniecznie wejdź na mój kanał i sprawdź ten film. A jeśli Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, podziel się swoją opinią, napisz, co myślisz. Jeśli spodoba Ci się cały kanał, co mam nadzieję, że nastąpi, zostaw subskrypcję, by nie przegapić jakiegoś najnowszego odcinka, który być może w czymś Ci pomoże, rozwiąże jakiś Twój życiowy problem związany z relacjami lub po prostu dostarczy rozrywki. Dla Ciebie to jest chwila nic, a dla mnie to będzie znak, że robię dobrą robotę. Dodatkowo do końca tego roku, czyli 2025, chciałbym, aby mój kanał przekroczył 5000 subskrypcji. Na dzień dzisiejszy, koniec listopada jest już ponad 4100, więc jesteśmy na dobrej drodze. Dołóż do tego cegiełkę, aby osiągnąć sukces razem ze mną. Ale już przejdźmy do głównego tematu, czyli dlaczego Polacy rezygnują z rodzicielstwa. Tak jak mówiłem, omówimy sobie 4 punkty, dlaczego tak się dzieje, a piąty punkt będzie, czy można coś z tym zrobić, czy są jakieś rozwiązania. Otóż pierwszy punkt jest to wygodnictwo Polaków pokolenia 30+, czyli jest pojedynek dzieci kontra konsumpcja. Pierwszy powód, tak jak mówiłem, jest to po prostu kult wygody. Współczesny 30-latek woli nowego iPhone'a, egzotyczne wakacje i weekendy w spa niż nieprzespane noce oraz pieluchy. No oczywiście nie ma nic w tym złego. Jeśli robi to świadomie, nie jest gotowy na rodzicielstwo, to lepiej, aby nie miał dzieci, niż je źle wychował, ale o tym dalej. Występuje obecnie mentalność ja najpierw, czyli me first.
Dziecko ograniczy moją swobodę. No niestety, ale tak jest i oni po prostu tego nie chcą. Drugi punkt jest to, chcą żyć dla siebie. Koszty życia są tańsze, nie ma tyle odpowiedzialności, tyle co za siebie. Trzecia rzecz to jest wymówka, nie stać mnie na dziecko. No ale gdy chodzi już o kupno nowego samochodu, a nawet kupno pieska, czy i wszystko, co się z tym wiąże, czyli koszty utrzymania takiego psa, no to pieniądze już się znajdą. A nie wiem, czy wszyscy zdajecie sobie z tego sprawę, że koszty utrzymania psa, zwłaszcza jakiegoś tam rasowego, to są duże sumy miesięcznie. Jeden z moich początkowych filmów, pierwszych filmów na kanale, dotyczył filmu, który znalazłem na Instagramie, gdzie pani opowiadała o tym, ile wydaje miesięcznie na utrzymanie swojego psa. I to były kwoty 2,5 tysiąca miesięcznie. W samym lipcu. Oczywiście ja sobie zdaję z tego sprawę, że takie koszty nie są co miesiąc, bo tam jakiś weterynarz, jakieś leki i tak dalej. Jednak zdajmy sobie z tego sprawę, że niektóre rasy psów dość, dość często chorują, w związku z tym potrzebują wizyt u weterynarza i leków, a niektóre także specjalnej diety, więc one nie będą jeść tego najtańszego jedzenia z supermarketu, tylko potrzebują prawdziwego, dobrej, dobrej jakości jedzenia. I tutaj chyba 2,5 tysiąca albo 1500. Tutaj muszę to sprawdzić. Napiszę Wam tutaj dokładnie, ile było. Zresztą podlinkuję Wam ten film, jeden z pierwszych. Oczywiście to są jej pieniądze, niech ona robi z tym, co chce. Tylko to podaję Wam jako przykład, że to nie jest do końca wymówka, że nie stać ich na dzieci, bo jak widać 1500 zł miesięcznie na psa, czy tam 2,5, już jest, a na dziecko nie ma. Oczywiście jest to decyzja każdego dorosłego człowieka i nic mi do tego, ja tylko omawiam zjawisko, dlaczego tak się dzieje. No i ostatnia wymówka jest to najpierw kariera, która najprawdopodobniej nigdy nie jest skończona, czyli zawsze coś chce się więcej, nowsze mieszkanie, nowszy samochód, wakacje jeszcze bardziej odległe miejsce, jeszcze droższe i tak dalej. Chcę Wam tylko przekazać, że nie zawsze jest to kwestia braku pieniędzy. Może to być po prostu przewartościowanie priorytetów. Nasze babcie rodziły się najczęściej w biedzie, ale miały charakter. My mamy dostatek, ale bardzo często brakuje nam po prostu odwagi. Punkt drugi jest to kryzys męskości.
oraz także kryzys kobiecości, tylko tutaj skupię się na kryzysie męskości. Nawiasem mówiąc, nagrałem na ten temat film, tutaj podlinkuję, o tak zwanych pizdo chłopach. Jeśli chcesz się zapoznać szerzej z tematem, zachęcam do obejrzenia tego filmu. Tutaj omówię to w wielkim skrócie. Współczesny mężczyzna boi się odpowiedzialności jak ognia. Oczywiście nie wszyscy, ale tacy są. Woli być wiecznym chłopcem niż ojcem. Jakie są tego objawy? Na przykład 40-latek woli grać w gry wideo niż uczyć syna, jak jeździć na rowerze, czy nauczyć czegoś pozytywnego, czegoś pożytecznego. Boi się, że nie utrzyma rodziny. Trzecia rzecz, woli spontaniczność niż planowanie. Co w przypadku rodziny? No niestety trzeba być bardziej zorganizowanym niż w przypadku, gdy jest się singlem i można żyć z dnia na dzień, nic nie planując. No i czwarta kwestia to myśli, a co jeśli spotkam coś lepszego, tam kogoś lepszego albo coś lepszego mnie spotka, jakaś lepsza oferta pracy w innym mieście lub w innym kraju, co wtedy zrobić? No prawda jest taka, że ojcostwo to najszybsza droga do dojrzałości. Oczywiście w większości przypadków, niestety nie we wszystkich, ale w większości. A współczesny mężczyzna woli pozostać wiecznym nastolatkiem, takim Piotrusiem Panem. Trzecia rzecz jest to feminizm kontra macierzyństwo, czyli kryzys kobiecości. Na ten temat też nagrałem film, tutaj go podlinkuję, o tak zwanych babochłopach, czyli o kobietach z męskimi cechami osobowości. Jeśli ten temat jest dla Ciebie ciekawy, zapoznaj się szerzej z nim tutaj w wielkim skrócie. Kobieta jest obecnie w rozkroku. Z jednej strony mówi jej się coś takiego, rozwijaj się, nie skupiaj się na rodzinie, bądź niezależna. Z drugiej strony jednak słyszy presję rodziny, aby miała dzieci, założyła w końcu rodzinę. Jaki jest tego efekt? No najczęściej kobiety 30+ pracują w korporacji, oczywiście nie wszystkie, ale takie, które pracują tam i są w wieku 30+, najczęściej boją się, że macierzyństwo zniszczy im karierę. No oczywiście, jeśli któraś pani ma firmę i rozwija się w tym kierunku, no to także boi się, że to jej zniszczy tą karierę. Myśli, że dziecko to oznacza koniec rozwoju. No i czy tak jest, to oczywiście kwestia indywidualna, kwestia zorganizowania sobie dnia i ustalenia priorytetów oraz podziału obowiązków z ojcem dziecka. Taka pani także wierzy, że może wszystko, ale nie jednocześnie. Czyli ona sobie myśli, że oczywiście może mieć dziecko, ale później, no powiedzmy 35 czy nawet 40 lat, bo kandydatów nigdy nie zabraknie. No oczywiście jest to mylne myślenie, ponieważ liczba kandydatów, gdy ona jest w takim wieku, na założenie rodziny znacząco maleje. Oczywiście mówię tu o kandydatach wartościowych, a nie byle jakich. No i tutaj jest ostatnia rzecz, czyli odkłada decyzję aż do momentu, kiedy będzie na to za późno, czyli jej ciało będzie już mniej zdatne, że tak powiem, do zajścia w ciążę i tej ciąży utrzymania, ponieważ niestety zdarzają się poronienia, co jest bardzo przykre, aż dochodzi już do momentu, kiedy tych dzieci mieć nie może. To jest smutne. No i paradoks polega na tym, że mówimy kobietom, czy mówimy, no media mówią, społeczeństwo ogólnie, że mogą wszystko, ale nie mówimy, że nie wszystko mogą zrobić jednocześnie. Punkt czwarty, czyli system, który karze za rodzicielstwo. Państwo jest traktowane jako wróg rodziny. Rządzący płaczą nad demografią, że rodzi się coraz mniej dzieci, ale nic nie robią, by to poprawić lub po prostu stosują niewłaściwe środki, czyli koszt mieszkania, jeśli jakaś rodzina, jakieś małżeństwo chciałoby kupić, no to jest nie do ugryzienia dla młodych, oczywiście bez kredytu, a żeby dostać kredyt, nie wszyscy także spełniają warunki. Oczywiście teraz jest to łatwiejsze, jednak pamiętajmy o tym, że taka sytuacja nie będzie trwała wiecznie. Przedszkola, liczba przedszkoli, tak? Jak są, no to są jak bilety na koncert, czyli ich liczba jest ograniczona i nie każdy się dostanie, a prywatne są oczywiście drogie. Ostatnia rzecz to jest praca, gdzie macierzyństwo to obciach lub po prostu matki lub kobiety po prostu, które chcą mieć dziecko i zajdą w ciążę, no potem są niestety dyskryminowane, trudniej im wrócić na rynek pracy. Tutaj oczywiście zaznaczę, że jest to poniekąd spowodowane podejście niektórych pań. I tutaj Wam podam przykład, bardzo ciekawy przykład z mojego życia. Otóż ci, którzy mnie oglądają już jakiś czas, wiedzą, że przez prawie 2 lata pracowałem w jednej z warszawskich restauracji. Praktycznie na każdym stanowisku kucharz, kelner, kierownik sali, nieważne. I wyobraźcie sobie, że pracując tam prawie 2 lata, pewnego dnia przyszedł szef i podpisywał jakieś papiery. Ja tam kręciłem się obok, coś robiłem i on mówi, właśnie przedłużyłem, czy tam właśnie podpisałem papier na przedłużenie urlopu macierzyńskiego dla naszych menadżerek.
Wyobraźcie sobie moje zdziwienie, ponieważ ja, pracując tam 2 lata, nie widziałem nigdy żadnej. Tam ich nie było. Zobaczcie sobie, że najpierw jedna popracowała trochę i od razu poszła na urlop macierzyński, gdzie miała płacone, tak? Najpierw przez szefa, potem przez ZUS. No to co zrobili szefowie? Zatrudnili drugą menadżerkę. I co się stało? Też zaszła w ciążę. No co za przypadek. I też poszła na macierzyński. I to wszystko odbyło się w bardzo krótkim odstępie czasu. No i zobaczcie sobie, że wy macie firmę i musicie płacić jakiś dwóm paniom, które u was nie pracują. Ja rozumiem, że potem płatność przechodzi na ZUS, ale początkowo wy płacicie. I musicie zatrudnić kogoś, kto ich zastąpi. A potem jest wielki krzyk i lament, że ludzie nie chcą zatrudniać młodych kobiet lub matek z dziećmi. Bo tu jest druga strona medalu, że taka kobieta, która ma małe dzieci, no to trzeba wziąć pod uwagę, że te dzieci będą chorowały, ktoś musi się nimi zajmować, one będą brały wolne i będzie z nimi więcej problemów niż w przypadku mężczyzn, zwłaszcza bezdzietnych. To sobie trzeba ustalić. Ja tutaj nie mówię, że one są dobre lub złe, tylko wam podałem przykład z mojego życia, gdzie pracując prawie 2 lata w restauracji, będąc tam 5-6 razy w tygodniu, ja nie widziałem ani jednej, mało tego, nawet nie słyszałem, że takie panie są zatrudnione w tej restauracji. To wyszło dopiero zupełnie przypadkiem, kiedy ona chciała przedłużyć sobie urlop macierzyński. No bo to było tak, że najpierw zaszła w ciążę z jednym dzieckiem i kiedy ono już było wystarczająco duże, no to zaszła w drugą ciążę i także poszła na macierzyński. Tak się kombinuje, a potem płacz, że firmy nie chcą zatrudniać kobiet. Tutaj są dwie strony medalu, ja nie osądzam, po prostu mówię wam, jacy są niektórzy ludzie. No, tak po prostu wygląda życie. No i tutaj może być, już wracając do tematu, koniec dygresji. Tutaj może być największa hipokryzja, że ci sami ludzie, którzy narzekają na demografię, tworzą system, który karze za posiadanie dzieci. I piąty punkt, bardzo ważny. Jeśli dotrwałeś, to poznasz rozwiązania, jak to można zrobić, jak to rozwiązać.
No ostatni punkt jest to droga naprzód. I tutaj nie chodzi o jakieś 800+ czy dodatki socjalne. Chodzi przede wszystkim o zmianę mentalności. Co według mnie należy zmienić? Mężczyźni powinni przestać być chłopcami, bo ojcostwo może być to pewnego rodzaju misja. I tutaj bardzo ważny punkt, abyśmy się dobrze zrozumieli. Ja nie mam dzieci i nie planuję ich mieć przez jakiś czas. Dlaczego? Nie dlatego, że nie chcę, tylko po prostu obecny mój styl życia nie pozwala mi na posiadanie takich, mało tego, na wychowanie ich w odpowiedni sposób, taki jakbym chciał. Nie jestem na to przygotowany ani w sposób finansowy, ani mentalny, ani tym bardziej emocjonalny. Więc dzieci powinni mieć ludzie, którzy są na to gotowi w tych trzech punktach, które wymieniłem, czyli przede wszystkim finansowo, emocjonalnie oraz mentalnie. Jeśli ktoś nie jest na to gotowy, to oczywiście nie powinien mieć, dlatego ja nie osądzam takich ludzi, bo jeśli ktoś będzie miał dziecko, będąc do tym nieprzygotowanym, no to tylko wyrządzi, albo może wyrządzić takiemu dziecku krzywdę, a tego nie chcemy, nie jest to potrzebne ani temu dziecku, ani społeczeństwu posiadanie kolejnego pacjenta poradni psychologicznych czy tam terapeutycznych. Kobiety, nie dajcie się zwariować, macierzyństwo to jest siła, a nie słabość. To się wmawia kobietom, co wmawia feminizm, że matki są gorsze lub kobiety, które chcą opiekować się dziećmi, zajmować domem, są gorsze niż kobiety, które chcą robić karierę. Ja tak nie twierdzę, absolutnie nie. Jeśli któraś kobieta pragnie robić karierę, rozwijać się w jakimś kierunku, ma do tego prawo i ma prawo nie chcieć mieć dzieci. To jest jasne. Druga rzecz, jeśli któraś kobieta chce po prostu założyć rodzinę, opiekować się tymi dziećmi i wychować je na porządnych ludzi, to powinna mieć do tego prawo oraz warunki, aby to zrobić. To jest moje zdanie. Ale to idziemy dalej. No społeczeństwo, no powinniśmy jako społeczeństwo przestać gloryfikować konsumpcjonizm, czyli ciągłe wydawanie pieniędzy na rzeczy, które tak naprawdę nie są nam potrzebne. No i czwarta rzecz, czyli system. Nagradzajcie rodziny, a nie każcie. No tutaj jak w sposób to nagrodzić, to już jest kwestia dyskusyjna. Nie chciałbym w tym filmie poruszać tego tematu, ponieważ to jest temat na inny film. W jaki sposób to powinno być robione, to należy przedyskutować i na pewno nie jakieś dodatki socjalne w postaci 800+, czy niedługo pewnie 1000 wprowadzą, bo 800 będzie już za mało.
Nic nie zmienią, ponieważ zaszły zmiany kulturowe i ludzie, to co ja tutaj omawiam, po prostu nie chcą mieć dzieci, a nie, że nie mogą mieć dzieci, że ich nie stać. To nie dotyczy wszystkich, oczywiście części na pewno tak, ale niektórzy po prostu nie chcą i jak dużo by pieniędzy nie mieli, czy jak dobrych warunków, oni po prostu rodziny nie założą, bo nie chcą, wybrali sobie inną ścieżkę życia i to także trzeba uszanować, nie krytykować. No bo prawda jest bolesna, że dzieci, no niestety to jest koszt, no ale pieniądze to nie jest wszystko, no i to może być pewnego rodzaju inwestycja, tak? No nie to, że dzieci potem będą cię utrzymywać. Ja nie lubię takiego argumentu, bo jest to niestety egoistyczne patrzenie na życie, tak? Że ty tylko płodzisz dzieci, żeby potem ktoś ciebie utrzymywał. Ja bardzo nie lubię takiego argumentu. Uważam, że powinny być inne powody, dla których warto mieć dzieci. A jakie powody? No to niech sobie każdy odpowie. A jeśli jego motywacją jest to, żeby na starość ktoś go utrzymywał i się nim opiekował, no to niech się zastanowi, to na pewno jest dobry powód. Na pewno nie jest to powód altruistyczny, tylko typowo egoistyczny, ale to jest moja opinia. Na zakończenie pamiętajcie o tym, że naród, który nie chce mieć dzieci, no niestety skazuje się na zagładę. To nie jest dramat, to jest czysta matematyka. Dlatego pamiętajcie o tym, że konsumpcja daje chwilową przyjemność, kariera daje tymczasowy status, a dzieci dają dziedzictwo i to jest bardzo ważna rzecz. Jeśli chcecie mieć dzieci, odważcie się na to, by być rodzicami. To może być jedna z najważniejszych misji w waszym życiu. Tylko dodam jeszcze, że jeśli nie chcecie mieć dzieci, no to ich po prostu nie miejcie, nie zmuszajcie się, nie dajcie się poddać czyjejś presji, bo nic dobrego z tego nie będzie. Ja tylko mówię, jakie mogą być powody, a na pewno nie jest tak, że każdego na to nie stać. No, to już nie będę się powtarzał kolejny raz, jak jest. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, co Ty o tym myślisz, jaka jest Twoja opinia. Sprawdź koniecznie, czy zostawiłeś subskrypcję, by nie przegapić jakiegoś odcinka, który być może rozwiąże jakiś Twój życiowy problem. Dzięki serdeczne za dzisiaj i widzimy się już wkrótce. Cześć!